Hej mordeczki, z tej strony Solak, witam was w takim króciutkim, informacyjnym e, wideo. Słuchajcie, rzecz stała się strasznie chujowa, nie chcecie mnie znać z tej strony, bo straszliwie się wkurwiłem, jak y, nagrałem już ponad dziesięć game, minut, dziesięć minut gameplayu nagrałem, <laughs> o, właśnie tutaj skipnęła mi się pierwsza runda. Żałujcie, że nie widzieliście mojej reakcji i na kolejne skipy, bo naprawdę vibik miałem taki zajebisty, tak mi się zajebiście chciało grać, bo dwa tygodnie nie odpalałem praktycznie komputer. Yy, Pobrałem sobie przedwczoraj mapę nową, no i to tyle, bo nawet jej nie włączałem. Żałuję, że nie widzieliście mojej reakcji właśnie na te skipujące, była mega epicka, śmieszna. No i ogólnie był taki zajebisty vibe, nowa mapa, coś nowego i przede wszystkim taki na ślepo, dziewiczy rejs ja to nazwałem. E, zupełnie tak jak Titanic, bo chciałem, żeby to było takie nawiązanie również. Na ślepo grałem tutaj, ten gameplay mi się nagrał, potem zrobiłem króciutką pauzę, bo czytałem wasze komentarze, już na dwa pytania odpowiedziałem wam, gdzie zadaliście mi pod postem na YouTubie. Także jeżeli jeszcze macie ochotę, to zapytajcie mnie o coś, bo będę jeszcze powtarzał całkowicie ten gameplay, ale dopiero gdzieś pewnie za dwa dni, dlatego że chcę naprawić i rozwiązać ten problem. Zrobię sobie kompletną renowację całego komputera, co zajmie mi na pewno cały dzień i to tak no na spokojnie cały dzień mi zejdzie to, dlatego że chcę całkowicie kompletny odkręcić wszystko, rozebrać do ostatniej śrubeczki komputer, wyczyścić, zobaczyć, co się dzieje, co jest problemem, że właśnie crashuje mi komputer i ja bym wam nawet puścił te dziesięć minut gameplaya, ale jak zobaczycie teraz komunikat z Audacity, niestety to, co mówiłem, mi się nie nagrało, także z, jest jeszcze taka opcja, że jak wam się zamknie Audacity, to, czy tam, no ogólnie chodzi mi o program, który nagrywa mój głos, to jest taka opcja jeszcze, że, że po prostu odzyskacie to, jeżeli się komputer wyłączył nawet w niespodziewany sposób, no ale takie crashe, czyli takie zamrożenie komputera całkowicie, nie działa niestety, więc wyskoczył mi błąd i nie mogę odzyskać tego, co nagrałem, więc summa summarum został mi sam gameplay, który teraz widzicie, no i nie ma sensu takiego opublikować, bo nawet serio bym te dziesięć minut opublikował, <laughs> dlatego że był naprawdę yy, zajebisty początek, zajebista energia była, miałem zajebisty humor, no i teraz mi się to wszystko spierdoliło, bo no jak widzicie, no mówię w ogóle całkowicie yy, na inny temat. Także taka informacja. E, czekajcie niecierpliwie, może uda mi się jakiś jeden mały, krótki e, materiał, jeden poradnik nagrać, gdy mi nie skraszuje komputer, chociaż no zobaczymy, nie wiem, czy mi się to uda, raczej wątpię, ale spróbuję chociaż raz, bo w niedzielę nie będę chciał go odkręcać, tylko w poniedziałek już się tym będę zajmował, także może mi to zająć parę dni, nie wiem, zobaczę, ale wiedzcie o tym, że staram się naprawić ten problem, zobaczyć, o co chodzi, dlaczego mi tak e, kraszuje komputer. Także bądźcie dobrej myśli, trzymajcie kciuki, żeby mi się udało i żebym mógł do Was wrócić jak najszybciej. To tyle, dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym wideo. Na razie.